IzoRysik to podręczny szkicownik elektroniczny przystosowany dla branży izolacyjnej, ale nie tylko. Aplikacja jest bezpłatna i jest online, czyli nie wymaga instalacji. Do czego służy? Przy jej pomocy możesz szybko zobrazować daną sytuację na budowie. Stworzysz przejrzysty i elegancki w formie rysunek. Korzystając z panelu narzędzi po lewej stronie ekranu możesz stworzyć dowolny kształt, zaznaczyć różne rodzaje izolacji, wyróżnić rodzaj podłoża, dokładnie opisać rysunek. Gotowy rysunek możesz szybko przesłać pocztą elektroniczną. Naciśnij klawisz ze strzałką na samym dole panelu narzędzi, a następnie wpisz adres mailowy adresata w ramkę pod rysunkiem i kliknij klawisz Wyślij. Rysunek natychmiast znajdzie się u adresata. W podobny sposób możesz zapisać i skopiować gotowy rysunek, na przykład na swój komputer. Po naciśnięciu klawisza ze strzałką w dolnej części panelu narzędzi wybierz przycisk Zapisz rysunek. Jeśli chcesz wstawić rysunek na forum, po naciśnięciu klawisza ze strzałką wybierz opcję Wstaw rysunek na forum, a następnie skopiuj link, który pojawi się w ramce pod rysunkiem i wstaw go na dowolnym forum. IzoRysik daje również możliwość edycji i opisywania zdjęć i rysunków. Dany obrazek otwierasz w oknie Izorysika, klikając klawisz Przeglądaj po prawej stronie pod ramką. Następnie wybierasz narzędzie rysowania, klikając w klawisz z rysikiem na samej górze panelu narzędzi. Teraz możesz zaznaczyć w dowolny sposób wybrany element obrazka i go opisać, wybierając w panelu narzędzi klawisz z literkami A, B, C. IzoRysik wymaga zainstalowania bezpłatnego oprogramowania Java. Sprawdź, jak to działa.